Witajcie w powtórce obiektem dwa sześć osiem w losowaniu z dziewiątkami na mapie Studzianki. W przeciwnej drużynie Lewandowski dwa razy Eseta, także myślę, że tutaj tamten skład raczej taki z tych bardziej pancernych i którzy e, lubią walnąć za sporo. Oczywiście tutaj esety mogą być na małym dziale, ale wydaje mi się, że spora część graczy lubi grać właśnie na tym dużym, które daje jednak nieco więcej satysfakcji i przede wszystkim rywal już tak pewnie do nas nie wyjeżdża. Co ciekawe, zobaczcie, gdzie jedzie obiekt siedemset osiemdziesiąt. On tutaj do miasta chyba nie zamierza pojechać, nie zamierza tu wspierać naszej E pięć. A Type siedem jeden pojechał w ogóle na drugą flankę, tylko że on tam po-, może się faktycznie lepiej odnaleźć, ale obawiam się, że ze względu na to, gdzie pojechała nasza drużyna, jak się ustawili, to to może się dla nas skończyć lekkimi bęckami po drugiej stronie, ale ważne jest to, że my tutaj jesteśmy w stanie łapać te czołgi ciężkie w ogień krzyżowy. Tam może ta E pięć faktycznie długo nie pożyje, ale zobaczcie, jak oni się tutaj ładują pod obiekta, pod Conwaya. Zaraz tutaj jeszcze S T R V spotkają i być może naszych, naszych, naszego bohatera, który się przestawi, zobaczy, co się tam dzieje, bo to tak naprawdę sytuacja w okolicach naszej bazy robi się dość nieciekawa i jeśli tutaj zginie E pięć, zginie S T R V, V-ka snajpiąca, mistrzostwo świata, naprawdę mistrzostwo świata, no to tym obiektem i Conwayem nie będą mieli za bardzo gdzie się schować i wtedy jeszcze jak D Z T do nich podjedzie, to wtedy zrobić się może naprawdę ciężko po drugiej stronie i nie oszukujmy się, wolelibyśmy tego jednak mimo wszystko nie zauważyć. Tam hen hen daleko widzicie S T R V, a tutaj nasz kaliber pozwoli nam go przebić, tylko że skubany się cofnął w odpowiednim momencie, jednak wciąż jest pod spotem, więc istnieje ryzyko, że właśnie wychyli tak jak teraz. Wchodzi. Na szczęście mamy całkiem potężny kaliber sto pięćdziesiąt dwa milimetry, więc jak tak mu rąbniemy, to raczej tutaj jego pancerz za bardzo nie będzie miał czego odbić. Od razu w tym wypadku działa zasada trzech kalibrów, czyli liczone jest to, czy pokonamy ten pancerz, czy nie, a nie czy odbije się, czy jednak nie, więc tutaj może te serwery W G odrobinie, odrobinę szybciej by sobie popracowały, bo czasami naprawdę zachowują się jak kartofelki. Zginęła E pięć od strzału od Lewandowskiego, ale tutaj B Z K sześćdziesiąt osiem ładnie się pięknie wchyla.
Piękny strzał, to muszę powiedzieć, tej powtórki nie widziałem, ale tak sobie myślałem, że no celuje w tył, to może go podpalić, ale że poszło centralnie pod wieżę w magazyn, to ta B Z K jednym pięknym strzałem straciła tysiąc siedemset trzydzieści sześć punktów wytrzymałości. Tu mamy jeszcze jednego Chińczyka, też pod wieżę tutaj bohater celuje, ale już niestety nie tak efektownie, jak miało to miejsce dosłownie przed chwilą. Jednak mimo wszystko drużyna przeciwna całkiem nieźle sobie tutaj radzi i musimy wciąż być mocno ostrożni. Tu polujemy na tego sto czternaście S P dwa. Zdajemy sobie sprawę, że takimi pojazdami jeżdżą z reguły w miarę doświadczeni gracze. Nie mówię, że to są prosy, nie mówię, że to są mistrze świata, ale po prostu żeby ten pojazd zdobyć, to trzeba było się na pewno natrudzić, stracić wiele nerwów, ale też mieć przede wszystkim umiejętności. Tutaj wspieramy naszego Type'a siedem jeden z całkiem chyba myślę nie najgorszym rezultatem, ale tam już zobaczcie, po drugiej stronie D Z T i D B V zajmują się obiektem, który nie ma wsparcia, walczy. Pytanie, jak długo się utrzyma. Jeśli tamta flanka padnie, może być ciężko. <laughs> Niestety nasi sojusznicy, zobaczcie, stoją i za bardzo nie zamierzają się ruszyć. Tutaj mamy Baczata. Przyda się ten zestaw, który mamy i z turbo, i z obracaniem, żeby w miarę szybko się przestawić na tego Medzika. Jednak on nie planuje za bardzo wyjazdu. Tutaj nasz kamuflaż może nam odrobinę pomóc. Grill się odpala, kończy D B V na szczęście, bo mogłoby to wyglądać dla nas znacznie gorzej. Obrona zaczyna się budować, a V-eczka jak stała, tak stoi. Tutaj takiego kampienia, szczerze mówiąc, nie zachwalam zbytnio. Ja rozumiem, że ktoś może pomyśleć, że jest S T R V-em, że po prostu korzysta ze swojego niewidzialnego pancerza. Znaczy niewidzialnego pancerza to złe określenie, niewidzialnego czołgu, co w tym wypadku jest <laughs> absolutnie kłamstwem. Czołgi ciężkie mają fatalny kamuflaż, ale to, co trzeba sobie powiedzieć, to nasi bronią się i to w miarę skutecznie. Teraz jeszcze D Z T trafia do garażu i zostają trzy heaviki w mieście, które to też powoli będą się do nas zbliżać. Tak jak ta eseta jedzie tym rowem, jedzie tutaj środeczkiem, za chwilkę może nas spotkać, a V-ka już dosyć mocno obita, została się jedna trzecia punktu wytrzymałości.
I tu jeszcze wydawać by się mogło, że Batchat chce się odważyć zaatakować. Kurka, milimetry, milimetry zadecydowały, że ten pocisk nie wszedł, ale bohater z automatu szybciutko przestawia się na drugą stronę. Tutaj jeszcze Szarmurat i zobaczcie, jak ten pojazd fajnie śmiga. Batchat czuje się zbyt pewnie, żeby to się nie skończyło dla niego za momencik tragedią. Jeszcze pocisk odłamkowo burzący nawet na takiego Szarmurata może być mistrzowski. tysiąc H P jednym strzałem. Te pociski odłamkowo burzące na pewno zrobiły mu dużą krzywdę, a Batchat jakby nas tutaj zobaczył, spojrzał, ale na szczęście nas nie było widać. Dwóch rywali z drużyny przeciwnej wciąż pozostaje niewykrytych. Wutek i Grill. Oni też na nasze hajki mogą być całkiem fajnym magnesikiem. Widzieliśmy chyba, że Type dostał podpałę, bo jeśli otrzymał sześć punktów uszkodzeń, zabra-, stracił sześć H P, to albo bardzo słaby burzak, albo właśnie kończył się palić. Mamy dwa czołgi ciężkie, prawie jak na strzelnicy, może nie dosłownie, ale za to odsłonięte. Jeden poległ. Szkoda tylko, że tu nam sojusznik pomógł. Mogliśmy mieć już te siedem tysięcy uszkodzeń, ale wszystko jest jeszcze przed nami. Trzy fragi, ciśniemy szybko do przodu. pięćdziesiąt trzy na godzinę. Zobaczcie, jak tutaj on jest. Jakie sprawia wrażenie, że ten pojazd jest mobilny. Lewandowski zas-, zaskoczony, szybciutko skończony. Nie miał szans, on nawet tutaj w nas nie celował, a bohater nie chce wychylać. Obawia się, że dostanie przestrzał, jednak mimo wszystko zaryzykował. I teraz gdzie jest Grill? Gdzie jest S T R V? S T R V wiem, wiedzieliśmy, gdzie był, ale gdzie jest teraz nie wiemy. Za to mamy już przygotowany taktyczny pocisk. Miejmy nadzieję, że odłamkowo burzący i wchodzi tysiąc dwieście uszkodzeń. Zobaczcie, jak to tutaj siadło tam daleko. Mamy jeszcze Grilla i na niego pewnie nasz bohater się najbardziej w tym momencie zapatruje. Próbuje go w miarę chyba wypatrzeć, ubić i uszczelić, tylko żeby to nam się udało póki co. No nie bardzo. Tutaj Grill jest też na jedną dobrą pestkę. Jeśli nam wyjątkowo dobrze polosuje, to bylibyśmy w stanie go tutaj porządnie poharatać, ale póki co Kończymy z wynikiem widocznych uszkodzeń, bo może coś faktycznie siadło na ślepo, bo były jakieś tam pestki oddawane. Faktyczne uszkodzenia dziewięć siedemset praktycznie, więc tu też pięknie bohater nastrzelał. Trzy razy haeczka użył w bardzo fajnym wydaniu. Jeszcze to wysadzenie. No piękna bitwa, szybka, dynamiczna, niby pojazd kamperski, a jednak gościu zagrał troszkę z jajem, faktycznie też troszkę przykampił, ale kiedy mógł, pocisnął do końca i narobił uszkodzeń. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.